Czujecie to, jak ja teraz wam tak powiem, e, ambasady planety Soni?
I jedna z pań z publiczności podniosła rękę i mówi właśnie, że ten kciuk ją boli i co ma z tym zrobić.
Słuchajcie, się tak bałam, mówię, jak to nie wyjdzie, będzie klapa na całego... Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj u nas solenizantka, jednocześnie osoba, która bardzo aktywnie uczestniczy w naszym e, projekcie, najnowszym projekcie, czyli to jest, słuchajcie, sieć ambasad planety Soni. Powstało bardzo naturalnie, jak bardzo wiele rzeczy na naszej planecie. E, Karolina Gołębiewska.
Dzień dobry. Witam, Soniu.
I w dodatku masz dzisiaj urodziny.
Tak, ale nie mówmy, które, proszę.
No osiemnaste to jest ustalone i zeznań nie zmieniam, znasz to, tak?
<laughs> Osiemnaste, tak. Tak, tej wersji się będziemy trzymać.
A nie zauważyłaś, że im tych latek nam przybywa, tym lepiej nam ze sobą?
Och, zdecydowanie, zdecydowanie. Progiem przełomowym u mnie było trzydzieści, co było raptem wczoraj.
Nie? O wczoraj. Tak.
Tak, ale z każdym dniem jak najbardziej, z każdym upływającym rokiem. Jest coraz lepiej.
Tak, i w tym dniu, kiedy mamy tę urodzinę, jak już tam jakiś wiek niepotrzebnie nam się wydaje duży, to mamy takie, ale jak to? Ja mam tyle lat, a jednocześnie jak już później parę dni minie, jeju, jak fajnie mieć tyle lat, prawda?
Przecudownie.
Tak, tak.
Jak najbardziej.
I wiesz, teraz um, tak się składa, że w dniu twoich urodzin my się tutaj spotykamy, taki zupełny spontan, tak?
Mhm. Spontan.
I um, umówiłyśmy się wczoraj, dzisiaj rano doprecyzowałyśmy tak naprawdę, że to nam się uda.
Tak, tak, tak.
E, natomiast to, żeby były takie ambasady, żeby ludzie mogli się spotykać i też jak są jakieś szkolenia od nas online, razem to przeżywać i procesować, to już jakiś czas, bo ty usłyszałaś o tym, jak ja opowiadałam parę razy, tak?
Tak, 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 jak najbardziej. I, i pamiętam pierwszą taką moją myślą było na jednym z twoich spotkań, no już ładnych parę lat temu. Kurczę, jak fajnie by było być, uczestniczyć w czymś takim i właśnie docierać do jak najwięcej rzeszy osób, nie? I tak cały czas gdzieś sobie myślałam, jak, jak to zrobić, jaki knif na to znaleźć.
Aha.
Więc w momencie, kiedy to padło, lampka, mówię, to jest to.
Okej. Czujecie to, jak ja teraz wam tak powiem, e, ambasady planety Soni. <laughs> I dużo osób mówi, jeju, ciarki mam, wiesz, coś jest w tym pomyśle.
Tak. Tak.
Coś w tym jest.
Ale coraz więcej osób to rozumie, wiesz? I, i na przykład moi znajomi, którzy oczywiście są częścią planety, absolutnie wiedzą, o co chodzi. I, i z jakiegoś niewiadomego mi powodu automatycznie mnie z tym kojarzą, wiesz? Bo dla nich ja już jestem tym ambasadorem, bo dla nich ja byłam tą osobą, która wprowadziła, przedstawiła planetę im i jestem z tego mega dumna, bo większość, duża większość z nich cały czas w planecie, na planecie jest i mają, bo, oj, ogromnie, ogromnie.
Tak. Która wniosła. <laughs> Aha. I mają więcej luzu w życiu? Bo tu o to chodzi.
Jadąc dzisiaj tutaj na spotkanie z tobą, byłam mega wzruszona, dlatego że ze względu na moje osiemnaste urodziny odbierałam, y, głównie były to głosówki, wysyłam do moich przyjaciół i spora większość z nich y, dziękowała mi za to, że jestem, właśnie, że przeze mnie trafili na planetę i dzięki temu Y, żyją tak, jak żyją w tej chwili, także luźniej, spokojniej, pewniej siebie, y, z ogromną wiarą i zaufaniem w to, co przyniesie jutro.
Czyli luźniej. Wiesz, dla mnie to jest naprawdę zaskakujące, ja pewnie potrzebuję sobie to przerobić, <laughs> że ja naprawdę robię tylko narzędzia. Wiesz, o co mi chodzi?
Mhm.
Ja po prostu w książkach spisuję te ćwiczenia, które ja kolejno robię.
Mhm.
Wiesz, o co mi chodzi, że ja nie czuję, że to jest coś takiego niezwykłego.
Ale przez to chyba tak mocno to dociera do tak szerokiej grupy osób, wiesz, bo to jest tak naturalne, to jest twoje.
Tak, i, i ludzie po prostu robią sobie też ćwiczenia, sprawdzają, czy u nich to też działa.
I
Okazuje się, że u nich też działa i po prostu i, i się dzieje.
działa, działa, działa i działa wielopokoleniowo i nawet nasze spotkanie w Bydgoszczy, wiesz, to udowodniło.
No.
Byłam na tym spotkaniu z moją mamą, która, jak wiesz, była chwilę, chwilę po operacji. Mojej mamie zajęło odrobinę dłużej, wiesz, takie przełamanie się. To jest, to jest dokładnie
Zmiana myślenia, wiesz, im te neuronki więcej lat biegały tą samą ścieżką, tym im trudniej zmienić tę ścieżkę, no.
mocno, mocno, mocno. Natomiast y, właśnie to, przez co przechodziła i to, jak przez to przeszła, umocniło ją w tym właśnie, w tym, w tym przekonaniu i w tym, że kurczę, no coś w tym jest.
O.
siedemdziesięciopięcioletnia kobieta, wiesz, idąca na zabieg, która y, poddając się narkozie ma uśmiech na twarzy i budzi się z uśmiechem na twarzy i mówi do mnie później, ty wiesz, że ja jak mówię, jak już odpływałam, to ja miałam zdjęcie Soni z tej książki przed twarzą.
Jejku, to to...
To jest naprawdę, ja też się wzruszam za każdym razem, jak o tym opowiadam, więc mamusia, jak będziesz oglądała, tak.
Bo tym bardziej, że znasz mamę i wiesz, że jak parę lat wcześniej by reagowała, jak bardzo by panikowała, przeżywała, bo ty mi to mówiłaś.
Och tak. Nie poddałaby się, na pewno by się nie poddała operacji, dlatego, była, dlatego że była przerażona, tak, poddaniem się operacji, a tutaj także no, także wracając do tematu, to się tworzy jakby naturalnie z Sonią.
Okej. Mm. Tak, właśnie ja to tak zauważyłam, że to są takie cudowne zbiegi okoliczności, że to samo płynie, a jest z nami też Marlena. I Marlena przyszła na to spotkanie w Bydgoszczy, bo to jest te nasze dwadzieścia dwie techniki na poczucie własnej wartości i tam ćwiczymy. I wzięłaś mamę i ciocię, czyli jej siostrę, tak? Siostrę mamy. I słuchajcie, Marlena im nie powiedziała, gdzie idą i na co idą, <laughs> rozumiecie? I tak biznesowo teraz wam powiem, że ta strategia, gdzie wy, wy, wymyślasz sobie idealnego klienta i do niego kierujesz um, komunikat sprzedażowy, y, tak, w pewnej części tak, ale są jeszcze dwie inne i to jest y, praca do zrobienia oraz y, do, doznania przy y, zakupie, <laughs> tak? I okazuje się, że u nas jest praca do zrobienia, czyli wszyscy, którzy przyszli, tam byli trzynastoletni e, chłopcy, czternastoletnia dziewczyna, prawda? I później była też twoja mama po siedemdziesiątce, jest mama, dobrze zrozumiałam? Tak, powiedzmy, że jest po siedemdziesiątce tam gdzieś tam, tak?
<laughs> Śmiałem.
Był cały przekrój e, społeczeństwa, płci, wyznań, <laughs> nie wiem czego jeszcze, majątków, naprawdę wszystko.
Jak najbardziej.
I ja tak pamiętam po tym spotkaniu w Bydgoszczy, mówię, jak ja mam teraz zrobić profil idealnego klienta? Przecież byli wszyscy. I okazuje się, że u nas jest profil roboty, która jest do zrobienia i tą robotą jest wejście na kolejny poziom luzu.
Mhm.
Po prostu.
Fenomen, jak najbardziej.
No, to było, to było przełomowe, to było fantastyczne.
Tak. Mhm.
Także zapraszam Was na te spotkania. No i tak się poznałyśmy też z tych spotkań.
Mhm. Jak najbardziej. Pamiętam, pierwsze też było w Sopocie.
Mhm.
Pamiętam piękną suknię, w której byłaś i pamiętam historię pani, którą bolał kciuk. Tak, ja siedziałam obok, tak, i to...
Jeju, mam ciary. I to jest, wiesz, że to jest nagrane gdzieś na Facebooku, to zostało.
Tak, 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 tak.
Ja lubię jako naukowiec, wiecie, jak jest udokumentowane.
I ja widziałam twarz tej pani, jak y, ona chyba miała taki moment takiego zawahania, przyznać się, czy się nie przyznać, czy uwierzą.
A powiedz, bo ty tam bliżej niej siedziałaś, tak?
Tak, tak, ja siedziałam zaraz koło niej.
To opowiedz tę historię.
Y, Sonia w trakcie prowadzenia y, spotkania y, zadała pytanie właśnie, co byśmy chcieli, żeby nam, tak jak wiecie, zazwyczaj na spotkaniach Soni jest. I jedna z pani z publiczności podniosła rękę i mówi właśnie, że ten kciuk ją boli i co ma z tym zrobić.
Mogę, mogę? Bo to było tak, że ja powiedziałam, e, no to co, może myśli w ciele?
Tak, jak najbardziej.
Oni tak, myśli w ciele.
Myśli w ciele.
Ja mówię, no to kogo boli prawy kciuk, którą kobietę boli prawy kciuk? I żadna nie chciała się przyznać, bo wiedziały, że ja wtedy powiem z jakiej myśli. I to będzie takie, wiecie, no, publicznie, no.
Znaki, tak.
A ona powiedziała?
Tak. Ona się odważyła, tak powiedziała.
A ona powiedziała, że mnie lewy, pamiętasz?
Lewy, tak, lewy, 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 tak. No natomiast, no i oczywiście Sonia, odpowiadając pani na pytanie, no wbiła ją po prostu w, w krzesło, bo chodziło o to, no, że oceniała, tak, i
Tak, tylko wiesz co, ja wtedy, ja wtedy poszłam na całość, ja też z tym <laughs> ryzyka, nie ma ryzyka, nie ma zabawy, e, że słuchajcie, dolegliwości w lewym kciuku są związane z ocenianiem kobiety, tak?
kobiety.
To naprawdę nam szkodzi na ciało. A jak już potem mocno oceniasz, to też żołądek boli i jakby te organy są żeńskie i męskie. No i lewy kciuk u praworęcznych kobiet jest związany z właśnie ocenianiem kobiety. No fajna, nie fajna. Mm. I jak ta pani powiedziała, że boli mnie, a mnie boli lewy, nie? I ja tak, dobra, idziemy na całość i przy tej całej grupie mówię, a od jednego do dziesięciu na ile panią boli, pamiętasz?
Mhm, tak.
I ona powiedziała na osiem?
Osiem.
Na osiem? Jak my to pamiętamy, ja, bo to było nagrane, tam było wszystko transmitowane na żywo na Facebooku.
Tak, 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 tak.
Ona mówi, że na osiem. Mówię, dobrze. I co zrobiłam? To, co macie w, w moich książkach, czyli ułożyłam jej myśli. Poprosiłam, żeby na mnie patrzyła, pamiętasz?
Tak, wprowadziła się, tak.
Bo to, bo ona tak daleko była, nie? A ja, słuchajcie, się tak bałam, mówię, jak to nie wyjdzie, będzie klapa na całego. Bo to nie jest tak, że to zawsze wychodzi.
Mhm.
Wiesz, czasem...
Mi się wydaje, że często, y, wiesz, osobom partycypującym jest y, głupio się przyznać nawet, wiesz, że kurczę, no tak, no samo to, no oceniam, tak, przyznam się tu teraz przy wszystkich, że no oceniałam, każdy zna.
No też. A mnie też czasem coś boli, proszę was, co wy myślicie, że ja... No ja czasem oceniam. Ja nawet mam ten kciuk tutaj trochę pęknięty od oceniania. Ja wiem nawet kogo.
<laughs>
No.
Tak.
Także to nie jest tak, że ja tam... I ja po prostu popatrzyłam, patrzyłam na nią i mówiłam takie zdania, które wycofują te myśli. Czyli ona jest jaka jest.
Mhm.
Taka już się urodziła, takie miała doświadczenia, taką jest kobietą, dalej taką będzie. Tak? I wiesz, te, w te, czyli naprowadzałam te myśli, które spowodowały ten ból, naprowadzałam na prostą ścieżkę akceptacji, miłości, po prostu każdy ma swoją ścieżkę i tak dalej.
Mhm.
I jak skończyłam, ja mówię, no i na ile teraz? I ty pamiętasz to dalej? Bo ja...
Tak, nie, ona w ogóle, y, ona strzelała tym palcem, wiecie, żeby w ogóle uruchomić, sprawdzić, czy faktycznie. I mówi, przestało boleć.
<laughs> Tak, i ona mówi, ja tylko właśnie...
Tak. Zdumienie, tak. Jej wyraz twarzy był po prostu bezcenny, bezcenny.
Bez... Później rozmawiałyśmy, bo ja tej pani nie znałam, i później rozmawiałyśmy, jak podpisywałam jej książkę. I ona siedzi i mówi, pani co?
Trzy miesiące chodzę po lekarzach, bo chodzimy po lekarzach.
Mhm.
Na planecie Soni trzeba iść do lekarza, dobra? Żebyście sobie tam sami nie majstrowali. Ona chodziła, prześwietlenia nic nie wykazały, żadnych zmian.
Mhm.
A ciebie boli. <laughs> To jest niesamowite.
Jedna prosta myśl.
No.
Mhm.
I później ludzie mówią, no masz wyznawców na planecie Soni. Nie, no.
Nie.
Jak doświadczyłaś tego na ciele,
Tak. Tak, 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 tak.
na swoim, na swoim tyłku.
Na swoim tyłku, tak, ja to chwilę wcześniej opowiadałam historię związaną z moim synkiem, jak najbardziej, wiesz, gdzie mi pomogłaś po prostu i bardzo szybko też myśl, kierunek jest.
Chcesz powiedzieć?
Tak, jak najbardziej. Mój, mój w tej chwili już ośmioletni synek wtedy miał sześć lat i chodził jeszcze do, do przedszkola i na jednym z spotkań zapytałam Sonię pytanie z publiczności, co mogę zrobić, jeżeli syn krwawi z noska? Pytała się Sonia, czy z której dziurki? Ja mówię, z obu. Sonia mówi, to mama. Więc siedzę, mówię, grubo, no ja kocham, ukocham.
W sensie mama, czyli ty jesteś źródłem tego krwawienia z nosa.
Tak, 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 tak. No, przepraszam, idę skrótem, oczywiście.
Mhm, u dziecka. No bo my już tu, wiesz, na planecie Soni to już leci.
Mama, tata, tak. Aha. E, I nie potrafiłam tego szybko jeszcze sobie ułożyć w głowie. No i kolejne pytanie, tak, że no, która kobieta wchodzi w moje grządki, tak, wchodzi gdzieś w mój teren i, i ja się z tym nie zgadzam, gdzieś bo i mi nie pasuje, i mi śmierdzi.
I ci nie pasuje, i ci śmierdzi, i to jest... O.
No i musiałam przyznać przed samą sobą i wszystkimi, że dość mocno oceniałam panie w przedszkolu, gdzie nie do końca zgadzałam się z tym, jak, jak panie, że tak powiem, prowadzą grupę, do której należał mój synek.
Prowadzą tam.
I słuchajcie, kwestia dwóch, trzech dni Samuel przestał, że tak powiem, krwawić z noska i ten stan utrzymuje się do dziś z jednym małym takim incydentem, kiedy pozwoliłam sobie na ocenę pani w szkole, ale szybciutko, szybciutko.
Ale i co, pojawiło mu się znowu krwawienie?
Lubimy, lubimy. Tak, tej samej nocy. I ja po prostu wstałam, zbieram pościel i mówię, no kurczę, aż tak nie, nie byłam rozczarowana, <laughs> ani aż tak jej nie osądzałam.
To jest aż niemożliwe, wiesz? To jest...
Ale szybciutko, czy, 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 posprzątałam, posprzątałam, akceptuję, odpuszczam. Cudowna pani, imienia mówić nie będę. Tak, i, i od tej pory kolejnych kilka miesięcy i, i mamy spokój.
Bo wiesz, każdy... Jak wiesz, każdy jest po coś, żeby nam coś pokazać. My nie zawsze potrafimy dotrzeć. Co? No.
Ale dzięki, dzięki, dzięki tobie, dzięki planecie jest łatwiej, jest dużo, dużo łatwiej.
Tak, no bo odpuszczasz i później, wiesz, ja też nie wszystko, nie, nie rozumiem wszystkiego, wiesz. I czasem ktoś mnie wkurza bardzo i mówię tak, a chcę i odpuszczam, ten człowiek coś mi pokazuje, ja nie wiem co, nie podoba mi się to, w ogóle nie jestem, ale chcę wejść w ten stan.
Mhm. Ale nie muszę wiedzieć, to jest w ogóle hasło, tak, że my już nie musimy tego rozumieć, po prostu musimy to zaakceptować.
Dzi- tak. A czasem nie jesteśmy w stanie tego zrozumieć. Tych czynników jest tak, no.
I to też jest okej. I ty tego uczysz.
Tak, ale też siebie, wiesz.
Mhm.
Ja sobie to też powtarzam i to jest fantastyczne, jak otaczasz się takimi ludźmi, bo ja coś tam też mówię, coś, i ktoś mi mówi, przerób sobie.
Przerób sobie.
<laughs> Czyli jakby, jak mi się zapomni, to mam tyle ludzi wokoło, że ktoś mnie znowu naprowadzi na ścieżkę, se zrób, zajmij się sobą.
<laughs> Mhm.
Zobacz, co jest w...
Wyoddychaj.
Tak, wyoddychaj, co jest w tobie, że tak się dzieje.
<laughs>
O, już nawet nie ma z kim się pozłościć.
Jak najbardziej. Naprawdę, nie. Grono się zmniejsza.
<laughs> Tak. Ale wiesz, w tym powiedzeniu złość piękności szkodzi?
Chodzi o to, że nie, że mamy nie być źli, no bo ja też czasem jestem zła.
No oczywiście.
Tylko że jak już czuję tę złość, to ja ją uzewnętrzniam.
Nie trzymamy, tak?
Nie trzymamy w środku. Ona szkodzi, jak jest tam w środku właśnie. Bo niektórzy mówią, że w złość piękności szkodzi. Chodzi o to, że jak się będzie, że masz się nie złość, że to jest tłumienie emocji.
Mhm, tak. Nie, nie.
Tak, złość tłumiona w środku, piękności szkodzi, ale jak ją wywalisz,
Trzeba pozwolić im wyjść. Jest lżej.
jest lżej. Czasem się oberwie komuś, kto przechodzi. <laughs> No wtedy mamy te ćwiczenia, nie?
<laughs> Jak najbardziej.
Że piszesz na kartce i palisz, mówisz to do świecy.
Masa, masa ćwiczeń, tak?
To w tej książce też czwartej, Kocham siebie, kocham ludzi, kocham świat, teoria poliwagalna stosowana. Tam są te ćwiczenia też, nie?
Mhm.
No i teraz ruszamy z ambasadami.
Tak, ambasadorzy Planety Soni są to osoby, które y, bardziej od strony technicznej też wspierają wszystkie wydarzenia, które się dzieją, organizacyjnej, przepraszam, przepraszam, organizacyjnej.
Tak. Organizacyjnej, żebyśmy nie przestraszyli.
Więc jeżeli już mamy tak zlokalizowane miejsca w tej chwili, dziś mamy Gdańsk, Bydgoszcz, Lublin, Rzeszów, Warszawę, Wiedeń, y, wiemy, że Londyn się, się dzieje i, i tych miejsc będzie na pewno zdecydowanie więcej.
Warszawę? Jezu, żeby się ktoś nie obraził. Tak. Hamburg, no.
Ze względów organizacyjnych y, zasadnym jest, żeby mieć osoby z tamtych lokalizacji, żeby pomogły przy organizacji
Tak, bo to służy temu, że jak jest jakieś szkolenie online i ono jest na żywo, to ludzie mogą pójść do tego miejsca i razem sobie procesować.
online, spotkać się, tak.
I wypić razem kawę i spotkać się.
Jak najbardziej, bo po tych spotkaniach już wiemy, że właśnie fajnie to działa, tak? Jeżeli jesteśmy w większej grupie, jest to też często moment dla, tak jak dla mnie, dla mam, tak?
Mm.
Wyjść z domu, spotkać się z ludźmi, tak? Przeżyć i przeprocesować jak najbardziej.
Przychodzicie też z mężami, z partnerami, to jest też bardzo fajne.
Mhm. Żeby po prostu odczuć, przebyć to, że nie jesteśmy w stanie być akurat w Katowicach, gdzie rzecz dzieje się na żywo, że jesteśmy w stanie połączyć się wszyscy w tym samym czasie, po prostu z innych miejsc na świecie już w tej chwili.
No.
Na samym początku, kiedy tylko gdzieś nasze drogi się przecięły, moim takim wewnętrznym pragnieniem, teraz wiem, co to było, wtedy jeszcze tego nie rozumiałam. Ja mówię, kurczę, ja bym chciała być częścią tego. To jest właśnie to, ja tak to poczułam, wiesz, i tak to ze mną rymuje, tak się teraz mówi.
Ale wiesz, ludzie się tak pozgłaszali, gdzie my daliśmy wysoki próg wejścia, że naprawdę to jest dla osób, które chcą być w, w tych, wśród tych organizujących daną ambasadę, a i tak ludzie weszli.
Mhm. Tak, tak.
To jest dla mnie bardzo przyjemne zaskoczenie, wiesz? Ja myślałam, że będą najpierw dwie, za rok dwie, a tu są dwadzieścia dwie od tak.
Mhm. Ja nie jestem zaskoczona. Nie, nie, ja nie jestem zaskoczona. Mnie to mega jakby cieszy i tylko jakby umacnia w tym, że, że no jesteśmy częścią no cudownej społeczności, tak? I, i w ogóle nie jestem zaskoczona, że, że osoby się zgłaszają, także absolutnie.
Mhm. Okej. Okej, no to, to miło.
Mhm.
Jak najbardziej.
Zapraszamy Was na Planetę Soni.
Tak, gorąco zapraszamy. I teraz pierwsze wydarzenie już mamy sobota dwudziestego trzeciego, tak?
I
Spotykamy marca dwa tysiące dwudziestego czwartego, tak.
marca, teraz dwa tysiące dwudziestego czwartego.
Spotykamy się stacjonarnie w Gdańsku. Przepraszam, cała uroczystość i wszystko odbywa się w Katowicach i będzie prowadzone, tak, przez Sonię.
Katowice, tak, ja tam będę.
Tak.
Ale
Natomiast jako ambasadę łączymy się z wielu miejsc, między innymi z Gdańska, z Bydgoszczy, z, z Warszawy i z Lublina.
Bydgoszczy, z Warszawy, z Wiednia, Rzeszów się zgłosił podobno.
Z Wiednia, Rzeszów. Tak.
Właśnie, by trzeba zrobić gdzieś zakładkę. Słuchajcie, jak wejdziecie online, to jak wejdziecie jako uczestnik online na Zaakceptuj siebie Relacje Plus, to jest taki proces głęboki, raz w roku organizowany, to dostaniecie informację, w których miastach jesteśmy.
Podtytuł. Mhm.
Możecie się też zgłosić jako...
Jak najbardziej. Zapraszam do kontaktu. Jeżeli są pytania, będę w stanie na wszystkie odpowiedzieć.
Tak. I wszystko jest w opisie.
Wszystko jest w opisie. Mhm.
I co jeszcze? No i fajnie, i ruszamy.
No i fajnie, i ruszamy, i ruszamy.
Tak, a później będzie Odkryj siebie, też jest Odkryj siebie raz w roku, no i wtedy już te ambasady będziemy mieć takie jeszcze bardziej ugruntowane.
Tak, już, już będziemy dokładnie tak wiedzieć od A do Z, bo na razie to tak trochę płyniemy.
Po prostu ruszamy.
Tak, ruszamy.
Ale to tak jest z wszystkim, tylko my dos- ja już mamy taką wprawę, tak? Po prostu zacznij i zobaczysz, czy to idzie, czy nie idzie, rusza. Czasem coś ruszy nad podziw dobrze, tak jak nasza ambasada. Po prostu tak jakoś mi się chlapnęło na V I P spokój umysłu i to słowo przyszło i wszyscy puch, poszli.
Podchwycił, tak.
Hmm?
Cudownie.
Tak, po prostu rusz i zobaczysz. A jak nie, to ruszysz z czymś innym i też zobaczysz. Aż w końcu pyknie.
Jak najbardziej. Dziękuję.
To ja ci dziękuję, wszystkiego dobrego jeszcze raz, ale urodziny.
Mhm, ale jak? <laughs> Dziękuję.